Pisze, Tusk wprowadził kontrolę na granicy zachodniej, by Niemcy bez obaw przerzucali nam w busach migrantów. Właściwie tak, bo ta kontrola sprawia, że oni wiedzą teraz, że mogą ich wpuszczać, bo to będą rowerzystów <laughs> sprawdzać niedługo, czy w dętce nie ma imigranta, a busy będą przejeżdżać swobodnie.
O to w tym chodzi, to jest istota. Klaudia Jahira to ta taka poetka od imigrantów, ona już kiedyś miała te wypowiedzi, że tam Mickiewicz, Słowacki mogą być.
Klaudia Jahira.
Zdaje się, że wśród tych inżynierów, zresztą tych inżynierów to też ona zdaje się, że rozpropagowała. Nowa twórczość Klaudii Jahiry, prawdziwy hit, posłuchajmy.
Nowy hit Klaudii Jahiry. Możemy posłuchać.
Zanim na 7 spustów zamkniemy nasze granice, zanim cały ten Sejm uchwali antyimigranckie prawa, zanim zaczniemy uważnie się przyglądać naszym metrykom i jeszcze uważniej metrykom naszych sąsiadów, zanim poddamy analizie DNA do ostatniej kropli krwi i sprawdzimy ostatni włos z naszej głowy w poszukiwaniu wrogich fragmentów DNA, zanim tak zwane patrole obywatelskie nie zechcą oczyszczać naszych placów i ulic tak, by zostali tylko ci odpowiedni.
I pomimo, że ona tutaj będzie cytowała Słowo Boże, Biblię, to jej przerwą to, rozumiesz?
Pamiętajmy, że każdy z nas kiedyś skądś przyszedł. Nikt tu nie mieszkał od zarania dziejów. Jesteśmy gośćmi na tej ziemi. Korzystamy z jej dobrodziejstw, spożywamy jej plony i wydobywamy bogactwa. Nie jesteśmy tu pierwsi, wielu było przed nami i czasem napotykamy się na parę skorup i jakieś tajemnicze znaki. My też przeminiemy i przyjdą po nas następni. Dlatego zanim zbudujemy najwyższy mur i zasieki z drutu kolczastego, wiedzmy,
Dziękuję bardzo, pani poseł. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
I gadała bez mikrofonu.
I zapraszam panią poseł.
Widzisz? O. Tak załatwili Jahirę.
No i tak wygląda ta kolejna odsłona poezji Klaudii Jahiry.
Może ona mówiła to, co było nie w zgodzie z Tuskiem.
I tutaj siedzi nielegalny imigrant Jakub Maciejewski, bo no tak, no to ja dzisiaj wprawdzie też przez Galicję jechałem i w Galicji byłem.
Z Galicji. I za to, że hejtujesz Galicję, to ci złe <laughs> autobusy podstawiali.
Pralka włączona, Syneloi.
Uciekł ci autobus, pralka się
Zapraszam. Wieczna Planeta.
Ale wcześniej busem jechałem do Krakowa
spóźniła.
Grzegorz Laskowski, który odszedł, ale zostawił wam w prezencie program Syneloi Grzegorz Laskowski.
z kierowcą, super naszym widzem. Także przegadaliśmy w ogóle pół drogi. Także i wśród tych nielegalnych imigrantów z Galicji się trafiają bardzo wartościowe jednostki.
Wieczna Planeta. Serdecznie zapraszam.
Wujek jest ten raper, artysta, wiadomo, postać wyżej postawiona.
O, krytyk literacki, oceń naszą poetkę wieszcza narodowego, może kiedyś ją Tusk i Nowacka dadzą jako lektury szkolne.
No to ministrą kultury albo edukacji to całkiem możliwe, że po rekonstrukcji zostanie. No bo
O właśnie.
Od Nowackiej gorsza nie będzie.
Dlatego, bo chcą zwolnić tę Hannę Wróblewską, która była dyrektorką Galerii Zachęta, potem była dyrektorką, bo tamta poprzednia na Parkinsona chyba chora, zastąpiła nawet w Muzeum Narodowym.
na pewno nie. No ale jednak trzeba zauważyć, że to jest znaczny postęp. No bardzo ładnie deklamowała. Uważam, że to jest skandal, że nie dano jej dokończyć, bo tam puenta chyba była jakaś taka, która no mogła na pewno zaważyć na życiu wielu Polaków, ale tak, no Miałem takie wrażenie, że naprawdę pani Jahira jest bardzo przejęta sytuacją, że ona tutaj widzi poważne zagrożenia, że ona już właściwie jest taką osobą na tyle uduchowioną i na tyle oświeconą, że ona już wie, że tutaj, że już po nas zostaną tylko skorupy, tutaj przyjdą inni, prawda, tutaj <laughs> nastąpi wymiana.
Także Hanna Wróblewska, proszę Państwa, z narodu izraelskiego, W Zachęcie karteczki na bankiet. No takie spotkanie jeszcze po tym wszystkim, żeby przy winku czerwonym pogadać na wesoło, na spokojnie całkiem. No to ona rozdawała te karteczki, Hanna Wróblewska, taki minister, za 5 złotych, rozdawała karteczki wszystkim swoim znajomym, ale mówiła, że zaraz, zaraz dam, zaraz dam karteczkę, zaraz dam.
No wiadomo, że są wędrówki ludów, się dzieją, prawda, na przestrzeni pokoleń, ale ona chyba już się pogodziła z tym, że prawda, te zmiany kulturowe już będą zachodzić.
I potem jak ktoś przyszedł do niej jeszcze raz, zaraz dam, zaraz dam, to Hanna Wróblewska mówiła, a już nie mam karteczek, a już nie mam, bo ona wszystkie rozdała swoim znajomym, rozumiesz?
Martwi mnie też, że ona w te metryki chce zaglądać i boi się tego. Czyli ona, tu chodzi, nie wiem, czy o problemy rasowe, bo może też o kwestie wiekowe, prawda, że teraz na przykład, no, masz skończone 50 lat, to się poddaj dobrowolnej eutanazji, zrób miejsce dla nowych.
Innym, tak.
Ja tylko jeszcze dopowiem, bo faktycznie to jest taki bełkot Jahiry, już taki patos, ale ja podpowiem koalicji rządzącej.
Jest to bełkot Jahiry, proszę.
Otóż mało znany fakt, Polska miała kolonię, a właściwie lenno polskie, Księstwo Kurlandzkie, dzisiejsza Łotwa, na początku XVII wieku zdobyło dwie wysepki w różnych częściach globu, Trinidad i Tobago, i tam były kolonie teoretycznie podległe Rzeczpospolitej.
Ona nie ma dobrej dykcji. Prawdopodobnie jakąś aktorką jest, ale to może z Wrocławia, bo we Wrocławiu nie ma dobrej szkoły lalkarskiej, aktorskiej nie ma, ani w Warszawie. Najlepsza jest w Ameryce Białystok. Jest teatr lalkowy, superklasa od, nie wiem, 30 lat działa, ale jest szkoła teatralna i szkoła lalkowa, lalkarstwo, gdzie co roku przyjmują do 6 osób, 6 osób.
I Niemcy tam mordowali w tej Afryce setkami tysięcy, ale niech teraz Niemcy z wyższością powiedzą, za Trinidad i Tobago milion inżynierów, bo no nie, wiecie, droga koalicja, od mieszania herbata nie robi się słodsza. Wy bleblacie ciągle to samo.
Więcej nie może być przyjętych do szkoły lalkarskiej, do szkoły aktorskiej w Ameryce Białystok.
Zgłębcie się w historię, znajdźcie nasze kolonie. O, a przed wojną, słuchajcie, moja prababcia, bardzo prosta kobieta, 6 klas podstawówki, w maleńkiej wsi, ultramaleńkiej wsi pod wsią, ale chodziła na marsze Ligi Kolonialnej, Ligi Morskiej Kolonialnej, domagała się kolonii dla Polski, więc tą Ligę Kolonialną przedwojenną też można podciągnąć pod polski kolonializm.
Jahira tu się nie dostała w Ameryce Białystok i dlatego stamtąd przyjechała, z Wrocławia. I tak niewyraźnie mówi, nie ma on, francuskie un, tylko om, on, jak Wałęsa, który zawsze mówił i powtarzał, nie chcę, ale muszę.
Przyjmijmy milion inżynierów.
Tak jest. Teraz uwaga, oglądalność pójdzie w górę, bo pokażemy najbardziej obrzydliwy materiał, no taki naprawdę obrzydliwy, bo to jest powtarzanie jakiejś łopatologicznej.